Jak dziś wygląda Anita z Sanatorium Miłości 5? Brylowała na senioraliach, Anita Nowicka z 5. Sezonu Sanatorium Miłości nie poszła na emeryturę po to, by siedzieć w domu. Wręcz przeciwnie, tym razem pokazała zdjęcia z Międzynarodowych Senioraliów w Krakowie. Fani zwrócili uwagę na jej odmieniony wygląd. Anita zgłosiła się do Sanatorium Miłości z ambitną misją, by poznać partnera. Mimo że uczucie śmiało przejawiał do niej Dariusz, kuracjusze nie zdecydowali się na związek. Bazując na zdjęciach, które seniorka udostępnia w sieci, można wywnioskować, że dalej jest singielką. Nie przeszkadza to jej, by aktywnie podróżować. Jakiś czas temu razem z koleżankami z chóru zaśpiewała na premierze filmu Niepewność. Zakochany Mickiewicz, teraz z Ewą Sitarz, którą poznała dzięki Sanatorium Miłości, pojawiła się w Krakowie. Razem wzięły udział w Międzynarodowych Senioraliach, a fotorelacja z wydarzenia znalazła się w sieci. Fani zwrócili uwagę, że Anita wygląda kwitnąco i zdecydowała się na modyfikację fryzury, ma nieco krótsze włosy i mniej intensywny blond. W różowej letniej stylizacji miała okazję pojawić się na scenie. W związku z działalnością w Fundacji Vita Bonis, jest jej założycielką, organizatorzy senioraliów postanowili wręczyć jej dyplom z podziękowaniami. Za co widzowie krytykowali Anitę z Sanatorium Miłości, nie da się ukryć, że Anita z Sanatorium Miłości nie ma czasu na nudę. Jej sposób na życie był szeroko komentowany w trakcie emisji show TVP. Wówczas widzowie skupiali się na negatywnych stronach kuracjuszki. Zarzucali jej, że jest zbyt pewna siebie i zbytnią uwagę przykuwa do zasobów materialnych potencjalnego partnera.
Takie opinie wybrzmiały, gdy w pierwszym odcinku wyznała, że kobieta patrzy oczami, ale też portfelem. W gronie panów z turnusu dodała, by nie zapraszali kobiet na randki, na których będzie tylko woda mineralna. Gdy doszły do niej słowa krytyków, zaznaczyła na Facebooku, że to dzięki jej wypowiedziom Sanatorium Miłości ma wyższą oglądalność.